Witam was z tej strony Panda, a przed wami Hearthstone. Zacznijmy grę. Zacznijmy może od pojedynku. Zobaczymy, co z tego będzie. Dzisiaj miałem sporo roboty. Robiłem dużo Rolling Stonesów. Dlatego czas na mały odpoczynek. Zagrajmy sobie może... Kim by zagrać? O, powiedzmy... Łowca z mechami. Mam jakieś deki, bardzo dawno nie grałem już w Hearthstone'a. Miałem dosyć długą przerwę. Także będzie to śmieszna gra. Będzie to małe przypomnienie. I jest to mój pierwszy film, również chciałem powiedzieć. Także nie wiem, jak wypadnie. Mam nadzieję, że jak najlepiej. Postaram się posklejać wszystko do kupy. Postaram się zrobić najlepiej, jak potrafię. O, tutaj właśnie kończy serię na arenie. Jet Lambo. Kolega. Mamy godnego przeciwnika. Thrall. Nie lubię z Thrallem walczyć, ale trzeba zrobić rangę. Czas wbić 20 rangę. Mam nadzieję, że wbiję z wami, jeśli chcecie. Możecie powiedzieć w komentarzach, dać mi znać, czy chcecie ze mną wbijać rangę. Myślę, że to tego mecha można zostawić, to wyrzucimy. W ogóle szperałem po internecie, szperałem nawet na Facebooku. Strasznie śmieszną sytuację napotkałem. Koleżanka poszła do apteki, z głupiej apteki po prostu. Stała nie dość, że w bardzo długiej kolejce, to jeszcze poszła do ekspedientki pytać się o jakiś krem, czy coś tego typu. I oczywiście pani wyskoczyła z strasznie dziwnymi zapytaniami, po co, gdzie, na co. I tak sobie myślałem, kurczę, jakby tak pytała kogoś przy zakupie głupich prezerwatyw, wyobraźcie sobie. Jeszcze może co, mam zademonstrować wam, jak to działa, jak się zakłada czy coś. <laughs> Także strasznie rozbawiłem tę sytuację i to w aptece, że tak się pytałem o zwykły krem bez recepty, który jest dostępny dla każdego. Naprawdę. Rzućmy mu mecha, bo trochę się rozbrykał tutaj nasz przeciwnik. Co mu tam potem rzucimy, jak myślicie? Mamy kolejnego mecha. Kurczę, bo niedługo kończy mi się kontrakt.
I tak sobie myślę, jaki telefon wziąć. To może doradzilibyście mi w komentarzach, co wybrać. A ja porównam z tym, co mam i wybiorę najlepszy i odpowiem wam, który wybrałem. A ten, który wybrałem przez osobę polecającą, osoba może liczyć ode mnie na darmową koszuleczkę z własnym logiem. Także odezwijcie się do mnie w komentarzach, ja się do was odezwę. Dogadamy szczegóły i koszulka będzie może twoja. Także polecajcie. A teraz ja mu tu szczelę pięknie, prawidłowo, prawilnie. Jest to. Ma agonię, dlatego nie chcę go jeszcze zabijać. Zobaczymy, co wypuści więcej. Kurczę, naprawdę nie grałem już bardzo długi czas to. I tak troszkę dużo nowych kart przybyło. Co bym tu zagrać? Powiedzmy to. Musimy mieć losowemu przyjaznemu stronnikowi +1 do ataku. Co ten tu robi? Okrzyk bojowy daje +2 do ataku, ale to już tylko jak go się rzuca, prawda? To zróbmy atak na niego, strzał na niego i tyle. Uderzając tym w tamta nie zabije mnie, no chyba że rzuci coś tam, jakieś zaklęcie. Ale jestem odporny na zaklęcie, no właśnie, także powiem wam, że jest w dupie. Głębokiej dupie. Aha. Tego nie przewidziałem, ale spokojnie. Jesteśmy w stanie to rozegrać jeszcze jakimś sensem. Rzucimy mu tak. Zobaczymy, co będzie. No zobaczymy, co zrobi. Ciężko jest też tak, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co przeciwnik zrobi. Jest ciężko tak zgrać się, naprawdę. A jak mówiłem, jak wcześniej wspominałem, miałem długą przerwę, nie grałem, także teraz tak troszkę wypadłem z rytmu. Ale może dzięki wam wrócę.
Tak, wyciszę jego. No i dzisiaj, tak jak mówiłem wcześniej jeszcze, drukowałem dużo Rolling Stonesów, gdzie cały koncert, cały tour zacznie się w kwietniu w tym roku. Tak mam trochę czasu jeszcze na drukowanie, ale zaczyna się już w kwietniu, także będzie trzeba robić wzorów bardzo dużo. Czuję, że kurczę, chyba przegram to. Tak, wiem, nie wolno dopuszczać myśli do siebie o przegranej. No właśnie. Tak nie, że może mieć żądzę krwi. 4, 8, 12. O jest, jeszcze tych 7 będę. Niestety nie udało się. Także to będzie na tyle. Jest to moje pierwsze wideo, pierwsze próbne wideo. Także liczę na jakieś pozytywne komentarze i wyrozumiałe, bo uczę się dopiero. Uczę się nagrywać i myślę, że wspólnie możemy nieźle się bawić. I zostawiam ocenianie, komentowanie, lajkowanie i subskrypcję dla Was. Także do zobaczenia i już niedługo będzie kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć.